Cześć.
Witajcie, drodzy widzowie. Jesteśmy w zoo.
Tak.
Chcieliśmy dzisiaj zrobić dla was specjalny reportaż. Prawda, Lodziu?
Tak, z leniwcem.
Tak, jesteśmy przy wybiegu dla leniwców, ale wiecie co, no czekamy tu już 2 godziny i no nie wybiega.
<laughs> Nie wybiega.
No. I nie wiem, czy Lodziu, jak myślisz, opłaca się na niego dalej czekać?
Słyszałam, że jest tak leniwy, że nie chce mu się wisieć, tylko leży. Więc chyba nic z tego.
Ojej. Nic z tego, ale wiesz co, ja mu się trochę nie dziwię, bo to miejsce ma coś takiego w sobie, że mi też się robi błogo i leniuchowato.
A jestem głodna. <laughs>
No to wiesz co, odwołujemy ten reportaż, co?
Tak.
Wyglądajcie nas na stronie, może będzie jakiś następny, a tego reportażu nie będzie. Pa, pa.
W sumie też mi się chce spać. <laughs> Pa, pa!
Pa, pa. Tak jest? Co? Gdzie tak jest? Kostaryka. Kostaryka.